No elo ziomuś, to co? Przywiozłem drewno. Możemy zaczynać majówkę, co? Cześć! Witam was, moje fany, w kolejnym odcinku na moim kanale. Ach, te K B L, ach, to kiedyś było lepiej, prawda? sześć zero zero trzydzieści pięć, czyli mobilna jednostka arktyczna. Ja zawsze do jednostek arktycznych mam taki dziwny, powiedziałbym, sentyment. Niekoniecznie do tych, ale pamiętam, że jak byłem młody, to ja w ogóle młody, w sensie w dziewięćdziesiątym piątym, szóstym, siódmym, ja miałem takie dziwne upodobanie, że po prostu zimę uwielbiałem. Ja już się urodziłem w zimę, zima była moją ulubioną porą roku, a sety zimowe, takie jak Ice Planet czy właśnie Arctic, należały do takich moich ulubionych, chociaż zbyt dużo z nich nie miałem, ale wpatrywałem się w nie w katalogu jak y, oszalały. Dziś zimę raczej średnio <laughs> lubię, a tak się chyba robi ludziom na starość po prostu, tak? Jednakże dziś ten sentyment jeszcze do mnie y, dalej jest. Na przykład widząc sety z H O T H, Star Warsowe, dalej gdzieś tam mnie mrozi w środku, ale jednocześnie grzeje w środku. E, moi drodzy, mobilna jednostka arktyczna, czyli sześćset trzydzieści pięć, składała się z dwóch instrukcji. Nie jest to jakoś nie wiadomo jak stary set. Pomimo że widzimy się w serii K B L, gdzie sprawdzamy, czy kiedyś było lepiej, to szczerze przyznajmy sobie, moi drodzy, czy patrząc na ten zestaw, wiedzielibyście, czy on pochodzi z tej poprzedniej serii arktycznej, czy już może tej nowszej, gdzie były mamuty i tak dalej. Czas minął. No właśnie. Ja osobiście miałbym problem yy, rozpoznać. Może to jest problem ze mną, nie wiem, napiszcie mi. A, wydaje mi się natomiast, że Lego tak od dziesięciu lat też ma trochę problem z różnorodnością setów. W sensie w latach dziewięćdziesiątych, w dziewięćdziesiątym czwartym a dziewięćdziesiątym szóstym policja mogła się różnić mocno od siebie. Dzisiaj, patrząc na policję z dwa tysiące jedenastego a dwa tysiące dwudziestego, czasem mamy problemy rozróżnić, z którego nam byłaby roku. Oczywiście pamięć nam podpowiada, z którego z roku, pamiętamy z którego z roku, bo widzieliśmy to w katalogu. Ale gdyby teraz Lego wypuściło dwa sety, powiedzmy na podobę, w sensie dwa nowe całkowicie sety, ale powiedzieliśmy, jeden budowaliśmy w stylu lat dwa tysiące dziesiątego, a drugi dwa tysiące dwudziestego, czy byśmy to rozpoznali? Może po mega detalach, ale może coś jest nie tak ze mną, moi drodzy, ja po prostu nie widzę tych różnic. Może jestem ślepy, może kurde moje kilka dioptrii tutaj powoduje, że jestem za bardzo ślepy i nie widzę tych różnic. Może. Moi drodzy, jednak to już jest niestety zły etap, kiedy Lego wchodziło w rozdzielanie zestawów, dla mnie zupełnie niezrozumiane, na kilka, na kilka instrukcji. Po co? Nie wiem, odpowiedzcie mi, jeżeli jesteście w stanie, bo ja nie rozumiem, czemu nie można było z tego zrobić jednej porządnej takiej książeczki, tylko to rozdzielać i później szukać tego człowieku, jak masz kilkaset setów. Ja nie mam kilkaset setów i w ogóle ten set oczywiście też nie należy do mnie, bo poszedł na sklep przystań klocków kropka p l, gdzie już został sprzedany i nie dziwię się, bo jest ładny, w stanie jest praktycznie perfekcyjnym, o czym przekonamy się zaraz i zacznijmy sobie jego omawianie może od hipolków. A hipolki są, moi drodzy, nie byle jakie. Przyjrzyjmy się, jaki nas tutaj hipolek w ogóle wita. Mm, wspaniały. Wspaniały, bowiem patrzcie, ile tutaj ma tych karabinczyków, wszystkiego, kieszonek, bardzo ładnie jest on zrobiony, z tyłu również nie gorszy nadruczek, kożuszek, fajnie, plecków nie przewije, wilka nie dostaniesz, no i chyba z tego się tak cieszysz, co?
Również tutaj kożuszek na szyna, na główce wokół jest fajnie i patrzcie, pod szyjką również kożuszek. Tak się ubierajcie w zimę i w majówkę. No właśnie, moi drodzy, intro piło do tego, że ostatnio nas lato raczej nie rozpieszcza, częściej mamy cieplej w marcu <laughs> chyba i w lutym niż czasem w majówkę. I jak patrzyłem na pogodę tegoroczną majówkową, to również nie za specjalnie, więc nie wiem, z czego się cieszysz, ziomuś. Nie, znowu chcę jechać sobie w Bieszczady na tą majóweczkę i tam siedem osiem stopni w majówkę, no na litość klockowską, więc to jest dobry pojazd na moją majówkę, ale myślę, że yy, przynajmniej mam taką nadzieję, że pogoda troszkę kłamie i, i, i że będzie znacznie lepiej. Jeden z tych panów, jak widzicie, miał taką piłę, yy, która wyglądała tak całkiem spoko, uważam. Mieliśmy lepszą u Sawyera z gazetki Ninjago, ale nie wszystkie piły mogą być tak piękne jak u Sawyera. Mieliśmy również kładzika, który targał za sobą skałę. No właśnie, gdyż cóż on tej skale dopadł, moi drodzy. Całkiem ciekawa skała, bo przezroczysta, widać co mamy w środeczku. Chociaż model oczywiście ten co zawsze, a w środku znajdowaliśmy kryształ. Tak jest, kryształ w ten oto sposób. Posrebrzany, ładny. O, jeszcze wam tak go zaprezentuję. No takim metaliku robiony, moi drodzy, kolorystycznie. Zamykamy sobie to tutaj. No i oni jeździli, tych kryształów szukali. Widać, taka była ich misja. Wybaczcie mi, że nie powiem wam, jaka dokładnie była ta misja, ponieważ zestaw pochodzi z okresu, kiedy ja miałem przerwę w LEGO, więc się nie interesowałem, więc ja tej poprzedniej serii nie widziałem na żywo, dopiero widziałem ją teraz, gdzieś tam, gdy właśnie budując ten zestaw, trafiłem na całą serię. Mm, więc tutaj nie będę mówił, ale na pewno każdy w tej zimowej serii ostatnio szuka kryształów. Ma on łańcuch, bo oczywiście holować yy, tutaj to. Sam kładzik to jest kładzik, który spokojnie byśmy dzisiaj nawet z takim hipolkiem otrzymali w gazetce LEGO. Trzymam kciuki, może otrzymamy taki fajny zestawik. Na szczęście to nie jest naklejka, a nadruk. Niestety, na nieszczęście to jest jeden z nielicznych nadruków, bo reszta to już jest tak, naklejki. No niestety, moi drodzy, no ale przejdźmy sobie teraz do głównego w takim razie zestawu, który składa się z dwóch elementów. Przyczepy, która jest ściągnięta na nartach, oraz wozu, który jest jeżdżony na kołach. Jeżdżony na kołach, jak widzimy, całkiem solidnych pojazd jest taki, że no potężny, taki właśnie zimowy. Po nim widać, że on ma przetrwać nie jedną zimę, nie jedną polską majówkę, <laughs> nawet bym powiedział. O, ja tu brakuje elementu. Co się stało z tym elementem?
Powiedzieć, co tutaj się stało?
No i piorun pier... Pi, nie będę mówił jak.
Tu powinien być taki sam element jak ten, kurde. Gdzieś mi teraz odpadł i ja go muszę szukać. Kurde, to jest recenzja, to takie wpadki. E, dobra, tutaj sobie otworzymy, sprawdzimy w środeczku, co mamy. A mamy w środeczku taką to skrzynię z gadżetami. Wypadły gadżety, a skrzynia nie. E, jak widzimy tutaj e, klasyczna, więc tu nie ma co omawiać. Mamy w środku klucz. Nie wiem, co oni tu chcą kluczować. No, jak coś zepsuje pewnie. No i taki czekan. Eee, wsadzamy to do środka. Oczywiście tutaj mamy opcję z dwóch stron otwierać to. Jest to taka szybkiej reakcji. O, szybkiej reakcji, jak widzicie, skrytka, że z obydwu stron możemy otworzyć i wyciągnąć. Niestety zero trzy to są naklejki, ale to już widzieliśmy chyba z daleka i całkiem śmiesznie, przyznacie, wyglądają chyba te nadkola, bym powiedział, no bo co one mają chronić w ogóle? W ogóle co wam śniegu brudzi? Czyściuteńki śnieg, to nie jest polski śnieg na polskich drogach.
Co mam ubrudzić? Nad czym te nadkola mają cię chronić? Kurde, błotniki, no nie wiem, nie wiem, nie wiem nad czym mają go uchronić. E, tutaj mamy te światełka, no i tutaj dach, no niestety tu naklejka, co zresztą widać, bo jest bardzo, bardzo koślawo naklejona. I niestety, no właśnie, chciałem wam to zaprezentować. E, tutaj jest troszkę problem z tym dachem. O, tutaj są lusterka, już na taką modłę dzisiejszą robioną, ale z tym dachem był trochę problem, bo często coś zahaczyliśmy go wysadzając. W środku bardzo surowo, no oni się ubierają w kożuszki, okej, ale w środku to tak jest surowo. Bez fotela, kierowniczka, takie słabe oparcie. No tutaj, że tak powiem, wiecie, w zadek ich musiało troszkę przymrażać w tym aucie, tym bardziej, że nie mamy tutaj żadnych szyb bocznych, moi drodzy. Mamy drzwi, ale nie mamy szyb bocznych. Musiało wiać, musiało wiać. I tu troszkę ci chłopy współczuję. Dwa kominki, jakiś radarek, no i z tyłu jeszcze spójrzcie, max trzy tony. Te kamienie raczej tyle nie ważyły, no ale okej. Lepiej mieć więcej niż mniej. No właśnie taki wysięgnik, którym również zapewne mogliśmy chycić sobie, o, czekajcie, ten głazik. Mhm. I go rzucić generalnie tutaj, tak, bo to nie było na żadnego kłada, na nic. Go mogliśmy sobie rzucić tutaj i w ten sposób oto wieść. Po to był tutaj ten klocek z jednym studzikiem. No i to oczywiście się mogło fajnie obracać, ale to trzy tony to ja nie wiem po co było. No i przejdźmy do również drugiej ciekawej opcji, bo oczywiście ten wóz mógł sobie jechać w teren i sobie tam w terenie działać, a na miejscu mogła zostać ta właśnie mikrobaska arktyczna. Mobilna jednostka w teorii, bo w sumie chyba to jest ta jednostka. Arctic trzy to niestety również są naklejki, tak samo jak niestety naklejkami jest tutaj to. A z drugiej strony już tej naklejki nie mamy, ale tutaj mamy. Również, bo on mógł łączyć się właśnie no z tamtym samochodem. Mamy tutaj tą antenę, nie wiem czy widzicie, antenka, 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 antenka. E, również tu jakaś dodatkowa antenka. E, no i mówię, te narty. No i tutaj mogliśmy sobie wziąć w dół, zrobić schodki. O, w taki oto sposób, po to, bo oczywiście nam się to tutaj otwierało. Nim sobie zajrzymy jednak do środeczka, pozwólcie, że omówimy jeszcze trochę z zewnątrz, chociaż tego omawiania nie ma tu nie wiadomo ile, ale moim zdaniem estetyka tego zestawu jest bardzo ładna. Mi się zawsze też podobały, być może ze względu właśnie na kolorystykę, te ajsy wszystkie, bo spójrzcie, biało, pomarańczowo, widoczni są z kilometrów, tym bardziej tam pewnie czyste powietrze, jak nie wiem. A tutaj oczywiście mieliśmy skryteczki, w których również mogło się coś chować, otwierane oczywiście one również były z dwóch stron, ale to już chyba taka tradycja Lego, że wszelkie takie elementy są otwieralne z dwóch stron. Mogliśmy sobie oczywiście tutaj to też podnieść, ale chyba średnio było po co, bo nic tu w środku tak naprawdę nie mieliśmy takiego, żeby coś tutaj musieć jakoś specjalnie umieszczać. No i moi drodzy, teraz tak, fajnie z zewnątrz wygląda, nie? Mamy drabinkę, mam wszystko, ale teraz się przyjrzyjcie jednemu elementowi od góry. Ajajajajaj, no cóż, cóż to ma być? Tamtego przebywa w kokpicie, tu się chłop cieszy, że został w środku, a tu proszę, taka dziura w dachu i mu sypie na ten jego biedny łeb i zasypuje mu kawusie i zasypie mu wszystko, co ma w środku. Całe ciepełko mu zasypie i też się rozebrać w wozie nie może. Oczywiście ta opcja jest, moi drodzy, po to, żebyśmy mogli sobie ten daszek otworzyć i by bawiło się nam lepiej. Tylko teraz jest moje pytanie, czy to jest potrzebne?
Czy nie wystarczy nam, moi drodzy, tylko otwarcie tego? Oczywiście, jest tu ciaśniej, jest tu gorzej się bawić, ale osobiście zdecydowanie bardziej wolałbym, żeby to było zabudowane. Okej, jeżeli LEGO zrobiło takie opcje, to ja bym tu posadził jeszcze jeden u góry klocek, żeby to zmontować i w momencie, że możemy wyciągnąć w tym momencie ten i wtedy podnosimy. A nie, że on non stop musi mieć taką dziurę. Po prostu wygląda to moim zdaniem brzyd-, brzydziuteńko, brzydko. A, natomiast tu podnosimy, no okej, jest to jakieś lepsze do zabawy, ale no nie na tyle chyba, moi drodzy, chyba nie na tyle. A spójrzcie, no on tutaj piecyk by mu było ciepełko. Ma on piecyk, ma jeszcze taki kominek elektryczny, który kurde go powinien grzać, który co prawda ma tu z przodu wygląda ładnie, ale z boku tra-, trochę już traci, bo nie jest tu zabudowany i myślę, że wyglądałby ładniej, gdyby był zabudowany po prostu. Taka jest moja prywatna mm, opinia. E, tutaj ma zamówienie jak w McDonaldzie, na którym są frytki, no bo przecież taki klocek są frytki. Oczywiście żartujemy, to jest właśnie tamten, to jest tamten kryształ z tego, widocznie gdzieś tu jest namierzony. Ma właśnie ekspres do kawusi, więc ja nie bez powodu o tej kawusi mówiłem. No i taki tutaj jakiś licznik, termometr, no właśnie, żeby widział, jak mu temperatura spada przez tą wielką dziurę w dachu. I wnętrze jest bardzo fajne, mi się ono niesamowicie podoba. Kubeczek, kawusia, stolik, super, piecyk, powinno być miło, przytulnie, tu powinien siedzieć w środku i się ogrzewać. Moi drodzy, tymczasem, no mi prywatnie to psuje, oczywiście możemy sobie wyobrazić, że tego nie ma, ale ja tak nie potrafię, ja to widzę, ja to widzę cały czas, ja to cały czas widzę po prostu. I natomiast mogli też iść moim zdaniem drugą trochę opcję, zamiast kawusi i tak dalej, yy, zrobić tutaj jakieś, wiecie, większe laboratorium, ale wtedy bym narzekał, że nie ma kawusi, więc nie narzekam, wnętrze bardzo mi się podoba. Co prawda spanie jest trochę tutaj spartańskie, bo nie ma łóżka, więc gdzieś tam na ziemi muszą spać, ale może mają gdzieś większą bazę, na pewno mają, przecież w serii były większe bazy. Klockozaur ogarnij się. Zamykamy sobie teraz to. Nie no, wygląda to naprawdę, przyznam się szczerze, ładnie i mówię, mi się niesamowicie yy, podoba. No i kurczę, gdyby nie ta dziura w dachu, gdyby nie kilka mikro, mi, mikrowadek, naprawdę mielibyśmy do czynienia z pięknym setem. Znaczy, żeby nie było, on i tak jest cudowny, on i tak jest bardzo fajny i bardzo ładny, ale gdzieś tam kilka tych wadek powoduje, że czy kiedyś było lepiej, warto się zastanowić. Przede wszystkim, moi drodzy, no właśnie, zobaczmy sobie to, że ten set, tak jak mówię, niezbyt by się różnił od setów wydanych w tej ostatniej serii. Czy gdyby go wydali na przykład teraz w serii Ice dwa tysiące dwadzieścia dwa, to czy byście się poznali, że on ma więcej, czy tam prawie wtedy już dziesięć lat? No właśnie chyba nie, prawda? I to jest moim zdaniem trochę problem, że mówię, w mojej prywatnej opinii LEGO tak dziesięciu lat robi sety bardzo podobne. W serii City mniej więcej krąży w tych samych tematach, od strzała wyda coś innego, typu jedno safari i tyle, a poza tym siedzi non stop w tych samych klimatach i robi je troszkę na podobny, podobny klimat po prostu. I to mnie troszkę boli. Moim zdaniem nawet sam set nie oznacza, że kiedyś było lepiej, bo mówię, dzisiaj wydany y, cieszyłby nas tak samo jak wtedy, więc tej różnicy tak nie widać, ale boli mnie bardziej to i kiedyś było lepiej, dlatego że ta różnorodność była inna. Ja mówię tu bardziej o latach dziewięćdziesiątych czy dwutysięcznych wstępnych. Ta różnorodność była. Dziś jej osobiście nie widzę i troszkę mnie boli, że jej tak nie ma. I myślę, że to jest temat dzisiejszego K B L-a. LEGO, róbcie większą różnorodność.
Ja wam bardzo dziękuję za kolejną wspólną recenzję, życzę wam udanej majówki w lepszych klimatach niż ci tutaj. A byście nie przegapili kolejnych fajnych recenzji, to kliknijcie tutaj subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. Jeżeli temat Ice jest wam bliski, no to wspomniany Hot sobie obejrzyjcie, o, mroźniej nie będzie, ale i chociażby klasycznie coś bardziej latami dziewięćdziesiątymi wam zajadę teraz takimi zimnymi i fajnymi. Ja wam dziękuję za kolejną wspólną recenzję. Mam nadzieję, że widzimy się wkrótce w kolejnych. Oby, oby, oby. Bye!